Niektóre filmy są tak dobrze zrobione, że po pewnym nieokreślonym czasie twórcy patrzą na wpływy i myślą o zrobieniu kolejnej części. W wielu przypadkach takie sequele zarabiają tyle samo lub nawet jeszcze więcej kasy. Niestety czasami zdarza się, że taki sequel to po prostu kaszan i nie zarobi nawet części wyłożonych na niego dolarów. Dzisiaj przedstawię Wam listę takich właśnie kaszanów, które za wszelką cenę powinniście omijać, bo po prostu i zwyczajnie są niegodne pierwowzoru. Dziedzic maski. Zaczynamy z grubej rury. Nie wiem, dlaczego w ogóle powstał ten film. Kto wpadł na pomysł, żeby zabić taki fajny film jak Maska z Jimem? Dziedzic maski bezczelnie zżyna motywy z komiksów Marvela. Nie powiem jakich, żebyście mieli niespodziankę w razie oglądania tego filmu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ta komedia nie ma w sobie śmiesznych scen. Film istnieje i jest to fakt. Faktem też jest stwierdzenie, że twórcy filmu Guterman i Kazei myśleli, że sequel poradzi sobie bez Carreya. Jakże się mylili. Główny bohater filmu, Jamie Kennedy, został nawet nominowany do nagrody za ten film. Złota Malina w kategorii Najgorszy aktor dwa tysiące sześć. Blair Witch dwa Księga Cieni. Blair Witch Project to jeden z najbardziej kasowych filmów wszechczasów. Druga część powstała tylko po to, żeby wyciągnąć od nas kasę. Druga część w żadnym aspekcie nie przypomina pierwowzoru z dziewięćdziesiątego dziewiątego. Nagrany jako normalny film z tak przewidywalnym scenariuszem, że aż boli. Cały film napchany jest retrospekcjami i motywami ze slasherów, tak więc nie ma mowy, żeby Księga Cieni was zaskoczyła. Wystarczyło tylko usunąć z tytułu część mówiącą o Blair Witch, a byłby to po prostu gówniany film, a tak to jest gówniany film, który był skokiem na kasę poprzednika. Pozostać żywym. To nie jest żart. Sequel Gorączki Sobotniej Nocy istnieje. Wiecie, co jest jeszcze gorsze? Reżyserem i scenarzystą jest Sylvester Stallone. Tak, Rambo napisał i nakręcił ten film. Ciekawe, co miał w głowie tuż po premierze Rockiego trzy i Rambo, że wpadł na pomysł nakręcenia tak innego filmu. Travolta musiał być chyba zdesperowany, zgadzając się na udział w filmie. W rezultacie zamiast kolejnego hitu otrzymaliśmy horror w dyskotece. Speed dwa. Keanu Reeves to aktor, o którym ostatnio mówi się coraz częściej. Trzeba mu przyznać, że gość wie, co robi. Kiedy tylko zobaczył scenariusz do sequela jednego ze swoich lepszych filmów, od razu wyrzucił go do śmietnika. Speed dwa Wyścig z czasem to najokropniejszy film z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Niestety Sandra Bullock nie była już taka mądra i zgodziła się na wystąpienie w tym hmm, filmie. Druga część jest dokładnie taka sama jak pierwsza, tylko zamiast autobusu jest wielki statek, a zamiast Reevesa jest kawałek drewna imieniem Jason Patric. Moim skromnym zdaniem ten film nie powinien powstać, a co wy myślicie? Szczęki Zemsta. Szczęki Spielberga to jeden z lepszych filmów. Kropka. Pięknie uchwycone sceny akcji szerokokątnym obiektywem, które idealnie podkreślają horror, który czai się tuż pod powierzchnią wody.
W Szczękach Zemsta wszystko jest słabe. Żeby to zobrazować, scenariusz jest mniej więcej taki, że syn Brody'ego zostaje zjedzony przez wspomnianego rekina. Następnie Ellen Brody odwiedza swojego drugiego syna na Bahamach. Niestety rekin wydaje się ją śledzić i mścić się za zabicie członka rybiej rodziny. Ludojad przepływa pół świata w jeden dzień, aby na tropikalnych wyspach urządzić sobie ucztę z ludzi. W tym filmie trudno doszukiwać się jakiejkolwiek logiki, a sam rekin wygląda jak zabawka ze sklepu. Nawet nie będę komentował sceny śmierci rekina, bo tego po prostu nie da się ogarnąć. Transformers Zemsta Upadłych. Nawet jak na film Michaela Baya, Zemsta Upadłych to bezduszny i zbyt głośny film. Pierwsza część była stonowana i zdecydowanie bardziej zabawna. Wersja z dwa tysiące siódmego miała ten klimat starych zabawek, którymi pewnie niektórzy, w tym i ja, się bawili. Michael Bay jakimś cudem, nie żeby wcześniej tego nie robił, stworzył kakofonię wybuchów, bezsensowną akcję i roboty, które zdecydowanie nie pasowały do franczyzy. Stary, dobry Bay wrócił do efekciarstwa. Głupi i głupszy, kiedy Harry poznał Lloyda. Czy oglądając pierwszą część z dziewięćdziesiątego czwartego myśleliście sobie, ta historia jest tak urzekająca, że chciałbym dowiedzieć się, jak to się wszystko zaczęło? Na szczęście nowy film Carreya i Danielsa wymazał nam z pamięci historię poznania się tych dwóch przygłupów, ale niestety kiedy Harry poznał Lloyda nadal istnieje. Przykro mi, że studio New Line Cinema zbezcześciło jedną z najlepszych komedii mojego dzieciństwa tylko po to, aby zarobić trochę kasy. Ten film ratuje tylko Eric Christian Olsen jako naśladowca stylu Jima Carreya. Nie mówię tutaj, że zrobił to idealnie, ale po prostu zrobił to najmniej beznadziejnie ze wszystkich. W komentarzach jak zwykle podzielcie się sequelami, które mieliście tą nieprzyjemność oglądać, a które chcielibyście, aby ktoś inny ominął. Także trzymajcie się, na razie.